Siemandero widzowie, z tej strony Franss i dzisiaj gramy na Minecraft Extreme. Jak widzicie, jesteśmy na Extreme jeden dziewiętnaście. Jakby co, będę pokazywała przez cały odcinek kordy, żeby każdy mógł sobie do mojej bazy dołączyć. I musimy przejść dwieście kratek. Yy... Co ty? Dobra. O! Dobra, ja stąd spadam. Na szczęście mamy dużo chleba, no nie, że dwa, tylko mam jeszcze w ekwipunku schowany. Tak, żeby... Yy... Co, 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 co to jest? Aha, to jest jakiś park wodny? Łobo, i tu parkour. Łonie. O kurde. Ale wam powiem, widzowie, że jak będziemy trollowani przez Doknesa, wszystko nagram i wrzucę na kanał, więc polecam mnie subskrybować. Zostawcie subika i łapkę w górę. No i dzisiaj miał być odcinek z Robloxa, jak widzieliście, może być no, jest no, nowa nazwa kanału. No, więc dużo nowości i może jeszcze gdzieś później będzie z Robloxa. Ała! Ktoś mnie... No nie, nie, nie! No, to co za debil! Dobra. Wrzuciłem mój temat, ciekawe jak na to zareagował. No kur... No więc jak widzicie, widzowie, no dzisiaj nie mamy najlepszego dnia, widać na ekstremie. O nie, dwa serca, dwa serca! On mnie nadal goni? O Boże, jakiego mam skina obrzydliwego. Dobra, mam jeszcze szesnaście chlebka. Dobra, skosimy so-, zobaczę, czy mogę sobie skosić trochę drewna, bo będzie mi potrzebne. Nie. Możesz tego zrobić. Kurde. Dobra, trzeba szybko zejść. No i nie wiem, dlaczego na ekstremie dają chleb, a nie zwykłą wołowinkę. Ona więcej daje. No ale widać tego nie wiedzą. Ja pierdolę, woda. Czy naprawdę dzisiaj Bóg Minecraftu musiał mi wszystko zrobić? I na błąd. Nie dość, że nie nagrywam ze swojego głównego konta, tylko, z jakiego, tylko nagrywam niestety z innego konta. No mojego multikonta, więc nie wkurzcie się, jak zobaczycie Franss i ty i trochę liczb, bo niestety to jest mój nick.
Kurde. Nie wiem, co tu się stało na Survivalex dwadzieścia, twoja pozycja dwadzieścia trzy, nie wiem, co tu, co to jest. O, jest przejście, jest przejście. Dobra, musi mi tam... Dobra, maleć, bo tam, bo spawn był na dziewięćdziesiąt. Co jest? Na dziewięćdziesiąt wysokości. Dobra. Patrzyłem na inne koordynaty, ale no... Więc widzicie, widzowie, przez cały odcinek będę pokazywał wszystko po to, byście mogli do mnie dołączyć. Powiem, że dużo widzów chciałoby ze mną zagrać, a nikt nie wie. I niedługo, w wakacje, zrobimy eventa. Nagram odcinek i zaraz po nim, kto dołączy na serwer, będzie mógł ze mną zagrać. Od godziny chyba tam będzie dwunastej do trzynastej będzie Java i od trzynastej do czternastej Bedrock. Więc na serio polecam. Tylko jeszcze nie wiem, w którym dniu to zrobię. Dobra, teraz już mogę chyba coś niszczyć. No, takie lawa pule tu są i tak jest ten spawn zniszczony, że na pewno. Ciekawe w ogóle, czy tu ktoś zrobił bazę. Tak naprawdę mam X-Raya, widzowie, czego mogliście jeszcze nie wiedzieć, bo sobie go niedawno instalowałem po to, by właśnie sobie na Extrema, na Extremie grać z ludźmi w bazie i za chwilę zrobimy nura komuś do bazy, tylko potrzebuję trochę drewna, a nie ma. Dobra, załączymy naszego X-Raya. Jak możecie zobaczyć, załaduje nam się X-Ray. Jestem trochę podjarany. Ej. O! Ej, nic nie dostałem. To są te fake rudy, o których youtuberzy opowiadali, że są. Ale no, wszyscy tu nagrywali, to ja też muszę. Kurde. Szukam. Nic tu nie ma. O Boże. Ale lagi. Naprawdę, widzowie, wam powiem. Dzisiaj niestety będzie dosyć krótki ten odcinek, bo nie mam czasu na większe, bo chcę nagrać dłuższy z Robloxa i wtedy będę już grał na Xboxie. Na moim aktualnym koncie Minecrafta. Na Xboxie mam już wykupionego Minecrafta. I na serio, polecam wam grać. No. Eee...
Coś tu chyba będzie. Ja no tylko zmarnowałem tu. O, zamek! Ktoś... A, to jest z jednego trolla Doknesa! Chyba. Nie wiem. Piszcie widzowie w komentarzach, czy to jest od Doknesa, czy od kogoś innego, nie wiem. Dobra, mam kości i teraz klip, panie Klipczy, proszę mnie tu nie wywalać. No, więc jak wiecie widzowie, dzisiaj króciutki odcinek. Do następnego odcinka. Nara. Bum.